Upolitycznienie policji. Temat wraca jak rzeka, jak odgrzany kotlet. Wraca jak tłuszcz po dobrej diecie. No tak to właśnie jest. Mój ulubiony temat, wałkowany, odkąd pamiętam, odkąd tylko jestem w służbie, zawsze pełnię służbę w upolitycznionej formacji. A jak jest naprawdę? No tutaj chyba najbliżej mi do sformułowania, którego użył przewodniczący NSZZ Policjantów, Rafał Jankowski, który w jednym z wywiadów, teraz nie chcę tam, że coś przekręciłem, ale powiedział coś w stylu, że upolitycznienie policji kończy się 10 km od Warszawy. No coś w tym jest, no bo zwróćcie uwagę, skąd macie te wszystkie transmisje, te wszystkie różne dziwne live'y, te wszystkie relacje z jakichś takich sytuacji, gdzie policja staje w ogniu wydarzeń. No z Warszawy, tak? No bo tam się to wszystko kumuluje. Tak zwany warszawski teatrzyk uliczny. No i ci biedni policjanci stoją od zawsze pośrodku jakiegoś sporu politycznego, społecznego, jeszcze jak zwał, tak zwał. I te kamienie tak, w cudzysłowie oczywiście, kamienie, argumenty tak latają nad tymi głowami, czasami trochę niżej. Ci policjanci muszą podnosić te przysłowiowe tarcze, żeby ludzi odgradzać od siebie. I ci ludzie tak, jedni na drugich, ci na tamtych, ci na owamtych, a policjant stoi po środku. I tak jest od zawsze, odkąd pamiętam. I odkąd pamiętam, policjant zawsze słyszy, że jest polityczny. Ale właśnie wystarczy, tak jak mówi szef związków, wyjechać poza tą Warszawę. Odjechać, nie wiem, 300 kilometrów, 400 kilometrów do jakiejś małej jednostki policji. Takiej, wiecie, gdzie pracuje, nie wiem, 30 policjantów, 4 kryminalnych, 5 patrolowców, jakichś 2 dzielnicowych. Jak zajrzysz do szafy takiego dzielnicowego, który ma do przejechania kilkanaście wiosek jednym radiowozem i on ma tam, nie wiem, 10 niebieskich kart, jakieś pisma zlecone od różnych instytucji, jakieś pomoce prawne, to w jaki sposób on jest upolityczniony? Ten chłop nie ma w co rąk włożyć, robi wszystko, żeby być we właściwym czasie, wyrobić się w terminach i żeby ludzie czuli, że on jest blisko nich. No i on tam jest, tak? I on to wszystko robi. Jak upolityczniony jest patrolowiec w takiej małej wiejskiej jednostce, który jeździ kilkanaście kilometrów na interwencję i ogarnia spory sąsiedzkie, te przysłowiowe, wiecie, kradzieże kur i kaczek, albo różne takie, wiecie, no przyziemne rzeczy, które spotykają każdego z nas. Nie jakieś wielkie manifestacje społeczne, które dotyczą nas wszystkich i ludzkości, tylko takie te przyziemne, które dotyczą każdego z nas. Jak jest upolityczniony policjant w ruchu drogowym, który stoi na jakiejś trasie krajowej, ma fotoradar i nagle łapie kilkunastu ludzi, którzy nie ogarniają ograniczeń prędkości, albo jeździ z tym wideorejestratorem i nagle buspasem ktoś go wyprzedza, <coughs> pędząc na podwójnej ciągłej, no w ogóle jakaś masakra. I to jest upolitycznienie, bo policjant wykonuje swoje obowiązki, ale mi się dzisiaj telefon trzęsie. Wynikające z ustawy o policji i z obowiązujących kodeksów.
Gdzie to jest upolitycznienie? Prowadzę te moje Psy Dają Głos od kilku lat i jestem absolutnie dumny i szczęśliwy z tego, że nie muszę zmieniać poglądów. Cały czas dokładnie idę zgodnie z linią programową tego kanału. To znaczy opowiadam, że jestem dumny z tego, że jestem policjantem. Już nie będę powtarzał, albo powtórzę, te wyświechtane komunały, 15, 20, ileś tam tysięcy interwencji dziennie w skali kraju, a tylko kilka gdzieś tam się medialnie przewija i na tej podstawie wy sobie budujecie negatywny obraz. A ja od zawsze, od zawsze, odkąd tylko powstały Psy Dają Głos, mówię o tym, co jest fajne. I co? Dzięki temu jestem absolutnie spokojny, bo jakakolwiek karuzela wyborcza, jakiekolwiek wybory, które odbywają się w demokratycznym systemie, nie dotyczą kompletnie mojego kontentu, bo ja zajmuję się dobrymi policjantami, tymi, którzy wykonują dobrze swoje obowiązki, tymi, którzy stawiają się do służby pomimo różnych niedogodności, pomimo różnych, wiecie, sytuacji, które gdzieś się pojawiają w przestrzeni medialnej, a oni się pojawiają. Pojawiają się nowi policjanci, którzy wstępują do służby, pojawiają się ci, którzy służą więcej trochę lat, jeszcze więcej i jakoś to się wszystko toczy. Policjanci przyjeżdżają na interwencję, ludzie są ogarnięci w swoich problemach i tak to powinno wyglądać. Pewnie zawsze można coś usprawnić, zawsze można coś zrobić lepiej, ale ja właśnie pokazuję, że w całej tej naszej rzeczywistości, która nas otacza, jesteśmy wciąż krajem, który się rozwija. Jesteśmy wciąż policją, która wymaga unowocześnienia, dofinansowania, wielu innych spraw, które po prostu się nie wydarzyły przez kilkadziesiąt lat zaniedbań tego, w jakim systemie, w jakich warunkach gospodarczych, społecznych tkwiła Polska. Ale to się cały czas zmienia, idzie ku lepszemu. Jest coraz lepiej. Ja nie znam człowieka, który w pewnym momencie powie: dobra, jestem nasycony, koniec, nic nie trzeba się więcej rozwijać. Nawet chyba ten Elon Musk cały czas próbuje nowych rzeczy. Więc no nie oczekuję tego, że dojdziemy do jakiejś takiej sytuacji, że my, policjanci, czy jakakolwiek inna grupa społeczna powie: dobra, enough, jesteśmy pełni, dobra, zajmijcie się innymi, nam już wystarczy. No każdy chce więcej, że to jest oczywiste. Ale ja właśnie, prowadząc Psy Dają Głos, mam ten komfort psychiczny, że nie mam teraz jakiegoś, <coughs> wiecie, fikołka umysłowego, który nakazuje nagle zmienić postrzeganie policji, bo wystąpiły jakieś wybory w Polsce. Nie, policja dalej stoi po środku. Dalej wykonuje swoje obowiązki. No, zmienili się tylko miejscami ci, którzy kiedyś nas nie lubili, teraz muszą nas lubić, ci, co nas lubią, nas nie lubią, tamci nie lubią. Wiecie, zawsze punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Czy mnie to obchodzi? Zupełnie nie. Tak jak każdy inny człowiek w Polsce, poszedłem, wrzuciłem kartkę do urny wyborczej, zaakceptowałem wyrok.
Wynik wyborów i sobie żyję, tak? Nie robię żadnej zadymy, na nikogo nie pluję, nikogo o nic nie oskarżam, po prostu przychodzę do służby i robię dalej swoje. Po pracy, tak jak teraz, po służbie, jadę sobie, nagrywam sobie na kanał Psy Dają Głos i robię to tak samo jak do tej pory. Coś się dla mnie zmieniło? Nie, ponieważ moje przekonania są stałe. Moje przekonania są stałe i mówiące o tym, że polska policja jest fajna. Po prostu. Polska policja jest fajna i polska policja wykonuje swoje obowiązki. Skąd taki wniosek? No ano z tego, z tej przewagi wielkich liczb. Tej wielkiej liczby fantastycznie dobrze przeprowadzonych interwencji, które każdego dnia się odbywają. To, że jest kilka gdzieś, które wam się nie podobają, trudno, no zdarza się, tak? Jak ktoś wam kafelki kładzie w domu, to na 100 tysięcy kafelkarzy, którzy kładą teraz kafelki w różnych kuchniach albo w łazienkach w Polsce, też się pewnie 10 trafi takich, co nie zrobią dobrze fugi. No, statystyka, no. <laughs> Tutaj nic innego nie wymyślimy. Ale ja właśnie od zawsze pokazuję to, że policja jest fajna i teraz problem mają ci, którzy do tej pory zarzucali mi, że służymy jakiejś tam władzy. Teraz jest nowa władza. A wszyscy zapominają o jednym, że my zgodnie z rotą ślubowania służymy wiernie narodowi. I o tym mówi konstytucja. Tak, o tym mówi konstytucja. Jak to wygląda w Polsce? Naród sprawuje władzę. Suwerenem jest naród. Ale naród nie sprawuje tej władzy bezpośrednio, tylko sprawuje je przez wybranych w demokratycznych wyborach przedstawicieli. I czy to są tacy, czy owacy, to mnie to nie interesuje. To są ludzie, którzy zostali wybrani w demokratycznych wyborach przez wolnych, świadomych swojego wyboru ludzi. Ci ludzie znali wcześniej czyjś program, wiedzieli, kto co chce, co będzie wprowadzał i na niego zagłosowali. Nie mnie to oceniać, nie mnie to krytykować, nie mnie to chwalić. Ja też mam swoje poglądy. No i ci demokratycznie wybrani ludzie ustanawiają jakieś prawo, które należy potem respektować. Na tym polega państwo prawa. No inaczej się nie da funkcjonować. A policja jest od tego, żeby właśnie porządkować, żeby pilnować tych, którzy no nie ogarniają tych podstawowych zasad demokracji, że no większość rządzi mniejszością. Oczywiście tolerując jej wszystkie prawa i akceptując i no przyjmując, że ta mniejszość też ma swoje prawa. No ale wszystko jest w jakichś ramach. Policja jest od tego, żeby tych ram pilnować. I ja dlatego nie mam żadnych problemów, żeby każdego dnia znowu włożyć ten mundur, stawić się do służby i nie przejmować się tym, co ludzie gdaczą, no bo te wybory dla mnie jako policjanta nic nie zmieniły. Dalej muszę przestrzegać roty ślubowania, dalej muszę stać na straży uchwalonego w Polsce prawa i spełnić służbę zgodnie z mottem, czyli pomagamy i chronimy. Pozdrawiam.